Cześć Wam, Wołodymyr z tej strony, witam na moim kanale o elektromobilności. Jestem w Tesla Model 3 Long Range, to nasz rodzinny samochód, już trzeci rok ten samochód jest z nami. Prawie 80 tysięcy przebiegu już mamy. Dzisiaj mam podróż do Berlina dla odwiedzin serwisu. Chcę, żeby zrobili przegląd samochodu przed końcem takiej gwarancji na całość samochodu. Jest ograniczenie 80 tysięcy kilometrów, gwarancja na cały samochód, 192 tysiące lub 8 lat na baterię i silniki. Więc pozgłaszałem tam różne rzeczy, o tym będzie oddzielny odcinek. I jadę teraz do Berlinu, ponieważ terminy w Warszawie będą gdzieś na połowę czerwca, teraz jest początek maja. Ja nie chcę tyle czekać, nie chcę odstawiać samochód, żeby mi nie wygasła gwarancja, rozumiecie? Więc wolę pojechać do Berlina teraz. Teraz jest niedziela, poniedziałek mam zaplanowaną wizytę. Sytuacja jest taka, ja jadę już z piątką, wyjechaliśmy ze Starogardu Gdańskiego, wszystko jak zwykle. Wybrałem tylko ekspresówki i autostrady. To jest, już mamy 159 km przejechane od startu, godzina 28, średnie zużycie 193 Wh na kilometr. Wyjeżdżałem przed wyjazdem, samochód stał na ulicy, podpięty do ładowarki, włączyłem klimatyzację, więc ciepło, które było w kabinie, zostało przetransferowane do baterii. I teraz bateria ma 40 stopni i jedziemy. Za 8 minut już zrobimy pierwszy postój, to postój nieplanowany. Dwie przyczyny, to będzie Orlen MOP Żnin. Pierwsza przyczyna postoju to jest to, że szyba moja już jest zalepiona, ponieważ tutaj dużo lata owadów, więc różne owady mi tutaj oblepili szyby. Druga przyczyna, potrzebuję zrobić postój dla siebie i akurat skorzystam z stacji Orlen w tym celu. A dalej zobaczymy, co nam będzie lepiej. Teraz dużo samochodów jedzie, majówka się kończy, ludzie wracają, wracają też ludzie, którzy przyjechali do Polski na majówkę i widzę tutaj dużo samochodów na niemieckich, nawet norweskich tablicach i te osoby na samochodach elektrycznych, o ile tacy są i jadą, będą chcieli skorzystać z tych ładowarek, które znają, czyli mniej więcej to będzie Ionity, na którą prawie wszyscy mają abonament i będzie to też Supercharger. Na Supercharger nie widzę kolejki, natomiast na Ionity pod Poznaniem jest kolejka.
W sensie, że widuję w aplikacji, że czas od czasu obydwie ładowarki są zajęte. Więc teraz, jak już zrobimy postój na Orlen, to zdecydowałem, że ok, podłączę się na Orlenie, spróbuję tam podładować i zobaczymy tam dalej, jak to będzie w trasie. Zasada jest taka, ładuj po prostu zawsze, jak robisz postój i rób postój tam, gdzie jest ładowarka. I to sprawdza się. A najlepsze są ładowarki te, którzy stoją na mopach wzdłuż autostrady, bo to jest największa wygoda. Nie tracimy czasu na objazdy jakieś, zjazdy, robienie pętli. Pętla po Supercharger w Poznaniu to minus 40 minut od trasy. Pętla Ionity pod Poznaniem 15 minut, bo to też potrzebuje zjazdu z A2. No i dobrze. Będzie się odcinek o serwisie Tesli w ogóle, całej przygodzie i dlaczego teraz jadę do Berlina. Bardzo dziękuję wszystkim, kto zasubskrybował, kto nie zasubskrybował mój kanał, bardzo proszę Was, zasubskrybujcie. Też prośba do wszystkich, polubcie proszę mój filmik, napiszcie proszę komentarz, jakie teraz trasy planujecie w tym roku, gdzie będziecie jeździć. Ja miałem trasę do Wiednia w tym roku już, miałem trasę do Warszawy, teściową podrzucałem na lotnisko, będę teraz ją odbierać pod koniec maja. I jeszcze nie wiem, jakie trasy będę miał dalej w tym roku. Napiszcie, jakie wy będziecie mieli, gdzie jedziecie samochodem latem, czy jedziecie nad morze, do Chorwacji, Słowenii, czy gdzieś. Podzielcie się, jestem ciekawy. Zapomniałem jeszcze powiedzieć, że mamy już 48%, wyjeżdżaliśmy mając 99, bo nie ładowałem do pełna. Przerwałem ładowanie przed samym wyjazdem. Póki gadałem, to już 170 km przejechaliśmy od startu, godzina 33 i średnie zużycie 194 Wh na kilometr. I to wszystko. Dzisiaj w okolicach 20 chcę być tam w Berlinie na serwisie. Naprzeciwko serwisu praktycznie sobie zabukowałem hotel. Gdzieś tam niedaleko też jest ładowarka Supercharger. I tyle. Taki mam plan. Albo w ogóle zostawię samochód na serwisie i podepnę tam do ładowarki Type 2. Taka też jest możliwość.
To jest Orlen MOP Żnin, taka tutaj jest stacja EcoN, 100 kW maksymalnie ma moc, no ale nie podgrzewałem baterię, nie planowałem tutaj postoju, więc miałem za dużo naładowania, dlatego nawet nie dostanę tutaj maksymalnej mocy. Jak widzicie, jest kolejka na stację paliw, natomiast nie ma kolejki do ładowarki, co jest bardzo wygodnie. No i co? Zasada, jak stoimy, to mamy ładować. Widzicie, mam 47% moc, uzyskałem 87 kW i to jest bardzo dobrze. Tak wygląda stacja, wiatraczki mamy tutaj obok, fajnie. I przyjechał koleś z BMW, a ja już załatwiłem swoje sprawy, odpinam i jadę. Taka sytuacja.
No cześć Wam, jesteśmy już w okolicach Poznania. Jedziemy sobie, mijamy tutaj Ionity pod Poznaniem, mijamy Supercharger pod Poznaniem, ponieważ póki umywałem szybę, póki skorzystałem z udogodnień stacji paliw tam Orlen, Żnin, no to i póki czekałem w kolejce, żeby zapłacić za kawę, żeby zrobić sobie kawę, bo nie zauważyłem, że oni mają też ekspres z terminalem płatniczym, no to tak wychodzi, że 19 prawie minut, ładowałem prawie 19 minut na ładowarce, która daje powiedzmy 90 parę kW max. No i skończyłem ładowanie mając 78%. Nawet chciałem jeszcze postać, coś ponagrywać, nie dlatego, że śledziłem, ile się samochód ma, tylko dlatego, że dopiero kupiłem kawę, chciałem trochę jakby wyluzować, ale przejechał samochód BMW i4, inny kierowca samochodu elektrycznego zapytał grzecznie: słuchaj, ile się planujesz ładować? Mówię: okej, już nie planuję, już mogę się odłączyć. No to zwolniłem ładowarkę, oddałem mu wtyczkę i pojechałem. No i wtedy już dopiero jak odjechałem, dopiero wtedy sprawdziłem, na ile mi starczy tego prądu. I wtedy mi ABetterRoutePlanner obliczył, że mi starczy tego prądu, żeby dojechać do Ionity Szwedzko na granicę już z Niemcami. I ja potrzebuję na Ionity tylko 6 minut, no w każdym razie mniej niż 10, doladować, żeby dojechać do celu.
Co mi całkiem, całkiem zadowala, bo ja nie chcę jechać do Poznania. Jak mówiłem, to to jest strata czasu. I na dodatek Supercharger w Poznaniu już jest obłożony, tylko dwie wolne wtyczki. Cena już skoczyła do 2 zł 15 groszy za kilowatogodzinę, a prędkość spadła do 75 kW. To mi nie interesuje. Też nie jadę tutaj na Ionity pod Poznaniem, ponieważ stacja była ciągle obłożona, czyli mamy już wystarczająco samochodów i ładowarki są, ale potrzebujemy na przykład w takich miejscach, albo takie ładowarki jak Ionity. No jak stoją tylko dwie sztuki pod Poznaniem, no to jest skandal, to jest niewystarczająca ilość, zdecydowanie. Ma być cztery strony z jednej strony autostrady, cztery sztuki z jednej strony autostrady, cztery sztuki z drugiej strony autostrady. Wtedy na dwójce w okolicach Poznania to będzie wystarczająca ilość ładowarki Ionity. Na teraz. Trzeba zawsze sobie zostawiać bufor, żeby rozbudować taką stację. Bo dużo podróżujących na majówkę z zagranicy mają na przykład też abonament Ionity Passport, chcą koniecznie go używać i dlatego korzystają tylko wyłącznie z tych ładowarek, do których mają abonament. Dlatego Ionity jest obłożony, a na przykład Orlen już niekoniecznie, też korzysta z zainteresowania głównie polskich kierowców. No i tutaj akurat dojechałem na Żnin, nie było nikogo, więc bez problemu podłączyłem się, ale musiałem szybciej odjechać. Minąłem kolejną ładowarkę Orlen na Mopie. Mi akurat już nie było potrzebna, bo jadę na Ionity. I to Ionity szwedzko ma 4 stanowiska. I mam nadzieję, że będzie ok, że nam starczy. Bo dojeżdżam tam na razie Tesla przewiduje 4% naładowania. Troszeczkę Tesla mi spaliła baterii, ponieważ zaczęła podgrzewać baterię z 40 tam do 51 stopnia, żeby ładować w Poznaniu na superchargerze. Więc teraz mamy prognozę 4. Jedziemy zgodnie z ograniczeniem prędkości, jedziemy 120. Tesla mi informuje, żeby dojechać do celu, musisz trzymać się poniżej 120 km na godzinę. Co nam powie ABetterRoutePlanner. Od ładowarki już odjechaliśmy 100 km od MOP Żnin. 19 kWh zużyliśmy i zużycie już spadło poniżej 200. 190 Wh na kilometr, takie jest nasze zużycie. Temperatura na ulicy, no, słoneczko czasami znika, wtedy odczuwalna, realna temperatura jest 15 stopni. Kiedy słoneczko świeci i nie mocno wieje wiatr, w koszuli z krótkim rękawem chodzić można.
Better Route Planner na razie mówi, że Szwedzko jest jedna ładowarka używana, 3 dostępnych i dojedziemy tam mając 7% naładowania. To się okaże. Czasami Better Route Planner też ma swoje jakieś zamieszania i nieprawidłowo pokazuje naładowanie po dojeździe. Ale w każdym razie ja nie chciałem tutaj stawać już w Poznaniu. Niestety nie ma tutaj z prawidłowej strony na przykład ładowarki Greenway. Tylko można było skorzystać z szybkich ładowarek Ionity i Tesla. Ale już jedziemy dalej. Już za chwilę będziemy pobierać bilet dla opłaty na bramkach. O. Owszem, Tesla ma taką wadę, że będzie wam chciało się jeździć. Więc jeżeli bierzecie leasing, dodajcie sobie więcej przebiegu na rok, bo tyle samo ile poprzednim samochodem może wam nie starczyć, możecie chcieć jeździć więcej. O, i wtedy nie liczcie, że gwarancja podstawowa na samochód będzie trwała 4 lata, bo u mnie to skończyło się po 2 latach i 3 miesiącach. Taka sytuacja. Dobra. Polubcie filmik, napiszcie komentarz, zasubskrybujcie mój kanał, bardzo dziękuję. Teraz update co do podróży. Jesteśmy już 143 km w drodze. Po tym jak byliśmy na Orlenie, podładowaliśmy. Godzina 13 minut. Coś mi znowu chce spać. Taka pogoda, chyba będzie na deszcz. Kręci, nie? 26 kWh zużyliśmy, średnie zużycie teraz 181 i spada. Tesla, co nam Tesla przewiduje? Tesla już, zmieniła swoje obliczenia, ma teraz 12%. Możemy wrócić do normalnej prędkości, do 140 na godzinę, do maksymalnej prędkości Tesla Wizji. I sobie jechać dalej. Temperatura baterii 41 stopni. I z tym, jak to słońce świeci, i z tym, że jedziemy autostradą, to nie będzie, temperatura baterii nie będzie niżej. Cały czas się trzyma w 40 stopniach. To chyba jest normalnie. I co? Na ulicy jest 17 stopni teraz. Nowy Tomyśl mijamy. Jeszcze potrzebujemy 54 minuty, 111 km.
pokonać, żeby dojechać do Świecko.
Też właśnie Ionity Świecko, tutaj pierwszy raz byłem, 258 km od Starogardu, no to widzicie, po prostu przejechałem, podłączyłem się, maksimum zobaczyłem 184 kW mocy, ale potem mi samochód pisał, że potrzeba dalej podgrzewać baterię, no ponieważ 42 stopnie to niewystarczająca temperatura dla szybkiego, naprawdę szybkiego ładowania, więc tutaj może parę minut mniej by sesja trwała z niedogrzaną baterią. Obok mnie stał Model Y, który ładował kartą Kia Charge i sprawdzał, czy go ktoś pogoni, czy nie pogoni, ale póki poszedłem na stację, póki wziąłem sobie kawę, już trzeba było odjeżdżać i tu od razu wyjeżdżamy faktycznie na autostradę niemiecką.
Cześć wszystkim, jestem już w hotelu, ale teraz chcę zapisać jakby podsumowanie trasy, jak to wszystko było. Otóż cała trasa była 519 km i 44 setnych. Zmieściłem się, jestem poniżej 80 tysięcy kilometrów, także gwarancja moja się utrzymuje. Co było? Była jeszcze jeden postój na podładowanie Ionity Świecko. 19 minut tam staliśmy, z 6 do 59% naładowaliśmy. Ta ładowarka kosztowała mnie oczywiście taniej niż Orlen, ale nie wliczając tutaj tego opłaty miesięcznej za Ionity Passport. 59,50 wydałem na Ionity za 39,66 kWh, a za Orlen wydałem 67, prawie 50 za 23,3 kWh. Skuteczność ładowania, słuchajcie, nie miałem podgrzewanej baterii ani na Orlen, ani na Ionity. No ale bateria była powiedzmy 40 stopni dla Orlenu i 30 parę stopni dla Ionity i skuteczność ładowania wynosi 30, powyżej 90%. 92% to było ładowanie na Ionity i 93,2% to na Orlenie. Dalej jechałem autostradą niemiecką, tak? I niemiecka autostrada, słuchajcie, był odcinek nielimitowany, ale bardzo dużo samochodów, także nie mogłem po prostu jechać 200, nie wiem ile tam mogę jechać, 233 km na godzinę mogę jechać, nie? Ale nie mogłem tego robić.
Jechałem maksymalnie 193 km na godzinę, a potem stałem w korku na autostradzie, więc no taki klasyk niemiecki. I nawet jak jechałem, to przez to, że jechałem właśnie na nielimitowanej autostradzie i jechałem szybko, to nie nagrywałem, bo jakby no nie mogłem pozwolić sobie gadać i jednocześnie szybko jechać, ale chciałem też sprawdzić, jak te moje oponki sprawdzają się na autostradzie i bardzo fajnie Pirelli się sprawdza. Pirelli P0 osiemnastki. Jestem bardzo zadowolony. Ciche, czyli tylko wiatr słychać i to jest bardzo, bardzo, bardzo dobrze. Co jeszcze? Co jeszcze powiem? Cała droga od Świecka właśnie do Berlinu mi zajęła 1 godzinę. Wszystko dobrze, dojechałem, było tam 19, 19:11, czy nawet 19:06. Dojechałem do serwisu Tesli. To wychodzi, że jechaliśmy z dwoma postojami, dwa ładowania po 19 minut. Jechaliśmy gdzieś w okolicach 5,5 godzin. Całkowity dystans pokonany 519,44 km. Ale zużyliśmy zasięgu tego deklarowanego 771 km i skuteczność właśnie zużycia energii 67,3. Co jest ok. Jadę cały czas autostradami i drogami ekspresowymi, to jest bardzo, bardzo dobrze. Czyli czas za kierownicą 4 godziny 46 minut, dwa razy po 19 minut jeszcze były ładowania, plus tam, wiecie, parę minut gdzieś tam straty na podłączenie i tak dalej. Dwa ładowania ogólnie, 58 kWh dodano do baterii, 126,98 zł. To jest mój wydatek na ładowanie, nie wliczając opłaty Ionity Passport 79 zł na miesiąc. Podzielę na dwa, bo będę jechać z powrotem, a może jeszcze, w tym miesiącu na pewno jeszcze zużyję Ionity Passport dla wyjazdu do Warszawy i z powrotem. I to co najmniej. A jeszcze nie wliczając w to kosztów ładowania w domu, część, tam 10% podładowałem bezpłatnie na ładowarce komunalnej rano i jeszcze 10% podładowałem, czy nawet 8% podładowałem w domu z gniazdka. Uruchamiałem też klimatyzację. To będzie widać. U mnie na podliczniku te wszystkie dane są zapisywane.
No to tyle. Jutro ja chcę wrócić po odbyciu wizyty serwisowej. Mam nadzieję, że wszystko będzie pomyślnie dobrze. Będę jutro wiedzieć, co zrobiono, co nie było zrobione, co uznali za gwarancję, co nie. O tym opowiem w następnym odcinku następnej podróży z Berlina do Starogardu Gdańskiego. Dziękuję bardzo, że oglądaliście. Proszę, polubcie ten filmik, proszę zasubskrybujcie, proszę skomentujcie. No i do zobaczenia. Pa!